No witam Was wszystkich serdecznie, z tej strony Konrad. Obiecałem, że będę nagrywał takie króciutkie filmy rano i wieczorem przy kawie. Filmy przy kawie, niekoniecznie przy takiej kawie.
Yeah.
Tak, teraz zdecydowanie lepiej. Rano i wieczorem filmy przy kawie. Zapraszam Was wszystkich serdecznie, subskrybujcie kanał, dzięki temu ten kanał będzie rósł w potęgę, a ja będę miał motywację do kręcenia kolejnych odcinków.
Forget about the clock, I can slow down.
Zaczynamy!
My friends are sitting laughing, but I just keep on napping. They're knocking on my door, but I'm knocking them down. They say I'm acting crazy.
W pierwszym odcinku przy porannej kawie pokażę, jak ustawiać kolory i skąd te numery kolorów brać. Ostatnio miałem takie zapytanie na grupie inżynierów sanitarnych, a więc obiecałem, że pokażę. No to pokazuję. Zróbmy sobie najpierw w programie takie szybciutkie trzy nasze sieci. Robię pierwszą sieć, to zrobię sobie kanalizację. KS. Drugą sieć, którą sobie dodam, to dodam sobie wodociąg. Trzecią sieć, którą sobie dodam, to dodam sobie sieć cieplną i dodam sobie sieć gazową. Szybciutko narysuję po dwa odcinki, czyli w sieci gazowej, w sieci cieplnej, w sieci wodociągowej i w sieci kanalizacyjnej. Wyświetlimy sobie całość i lecimy z kolorami. Kolory ustawiamy w zakładce Konfiguracja, wybieramy warstwa teksty i w warstwie możemy ustawić poszczególne kolory. Teraz ustawię dla kanalizacji 36. Będziemy widzieli, że kolorek jest brązowy. Dla wody wybiorę sobie na przykład kolorek 5. Dla CO wybiorę sobie kolorek 6. Dla gazu wybiorę sobie kolorek 2. Teraz pokażę, skąd wziąć kolory, bo nie dla wszystkich jest to takie oczywiste. A mianowicie posługujemy się numerami kolorów dla poszczególnych elementów tych numerków kolorów, które tu mamy. 1, 2, 3, 4. Tu się to wyświetla, bądź inny kolor. Mam nadzieję, że taki króciutki filmik przy porannej kawie komuś będzie pomocny. Jeśli tak, proszę zostaw łapkę w górę i subskrybuj ten kanał. Jeśli go nie subskrybujesz, poleć go też swoim znajomym. Do zobaczenia.